Adam Pawluś, obecnie starosta jasielski, prawnik, żonaty, ojciec sześciu córek. Startuję w wyborach do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z listy Prawa i Sprawiedliwości. Moim priorytetem jest poprawa połączeń komunikacyjnych w południowej części Podkarpacia, zwłaszcza poprawa przebiegu drogi 73 oraz połączeń kolejowych. Ważną inwestycją jest przedłużenie linii kolejowej 25 Jasło-Dębica, co pozwoli na lepsze skomunikowanie Jasła i Bieszczad z pozostałą częścią Polski, a w przyszłości może stanowić Rail Carpatię. Będę zabiegał o odbudowę przemysłu naftowego, gazowego i chemicznego. Będę również zabiegał o doposażenie szkół, uczelni w nowoczesne pracownie, nowoczesne technologie, które pozwolą kształcić na wysokim poziomie. Będę dbał o rozwój lokalnej infrastruktury, zwłaszcza dróg i chodników, które będą służyć poprawie bezpieczeństwa użytkowników dróg i pieszych. Ważnym dla mieszkańców Podkarpacia jest poprawa ochrony zdrowia i rozwój odpowiedniej infrastruktury zdrowotnej. 13 października proszę Państwa o głos na moją pozycję numer 9 na liście Prawa i Sprawiedliwości.